Mzingo podpowiada hienom, gdzie mają uderzyć. Sprytnie. Niezbyt szlachetnie, ale sprytnie.
Nie rozumiem. Przecież złapały już kilka gazeli. Powinno im to spokojnie wystarczyć.
Właśnie. Dlaczego nadal atakują?
Dżandża i jego klan nie spoczną, dopóki nie dopadną całego stada.
Co?
Nie.
Nie rozumieją, jak działa krąg życia?
Krąg życia ich wcale nie obchodzi. Nie polują dla pożywienia, chcą, żeby na lwiej ziemi zapanował chaos. Ale Lwia Straż na to nie pozwoli.
Lwia Straż?
Czyli my?
Nie pamiętasz, co mówił Simba?
Jest wśród nas jeden lew i co z tego? Wiem, że nie znajdę nikogo dzielniejszego, odważniejszego, szybszego, silniejszego i bystrzejszego od was.
To prawda.
No pewnie, że prawda.
Chyba tak.
Tak jest! Za chwilę dorwiemy te śmierdzące parszywe hieny.
Zaraz, Bunga, to nie zabawa. Musimy najpierw wymyślić jakiś plan. Ja już chyba mam pomysł. Jeśli oczywiście zgadzacie się wstąpić do Lwiej Straży.
Ja tak.
Wchodzę w to.
Możesz na nas liczyć.
Bunga, jesteś najodważniejszy. Fuli, ty jesteś najszybsza. Ono, ty masz najbystrzejsze oko. Beszti, ty jesteś najsilniejszy. Jesteśmy nową Lwią Strażą i powiem wam, co zrobimy.
Broń Królestwa z Lwią Strażą w Disney Junior.